Bonjour, bonjour, z tej strony Magda i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Art de Vivre, sztuka życia po francusku. Dzisiaj opowiem o tym, jak miałam okazję doświadczyć kontroli sanitarnej i inspekcji pracy w jednej z paryskich restauracji. Zapraszam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Jak zwykle opowiadam Wam o swoich własnych doświadczeniach i ostatnio miałam okazję doświadczyć kontroli sanitarnej i inspekcji pracy w jednej z restauracji typu kebab. We Francji te kebaby w ogóle to jest jakby osobny zupełnie temat. Kiedyś muszę nagrać taki odcinek na ten temat, ale dzisiaj chciałam właśnie opowiedzieć o tym, jaką to miałam w ogóle strasznie dziwne to było doświadczenie, żeby, no zresztą posłuchajcie sami. A pewnego dnia udałam się do restauracji właśnie takiej kebab, gdzie tam nie wiem akurat kebabu, ale tam przygotowują różnego rodzaju, na przykład kurczaka smażonego i tak dalej. No i w takiej restauracji, której tutaj lokalnej restauracji, do której czasem chodzę, udałam się z moim synem, <laughs> dlatego że był u nas strajk i no oczywiście była zamknięta stołówka. I jako że stołówka była zamknięta, a ja pracowałam, na szybko coś potrzebowałam synowi dać do jedzenia, więc udaliśmy się do tej restauracji. I teraz, co tam się wydarzyło? Weszliśmy do restauracji, zamówiliśmy jedzenie i zaraz po tym, jak tylko zamówiliśmy jedzenie, to nagle weszła policja. Mówi: policja, ile was tu jest osób, do tych ludzi, którzy tam pracują, do pracowników. A za nimi weszło z 10 kolejnych osób. I w ogóle mówią, że zamykają restaurację. Ja tam siedzę <laughs> z moim synem i tak bardzo nie wiem, co mam robić. Czy mam wyjść, czy jakby nasze tutaj to, co zamówiliśmy, też jest anulowane, czy mamy po prostu zostać i czekać. Do końca nie wiedziałam i oni po prostu, my siedzieliśmy w środku i byliśmy jedynymi osobami, które tam siedziały w tym momencie, bo to było jakoś jeszcze przed 12. Był jakiś tam pan, który siedział na zewnątrz, no to jakby jemu nic tam nie mówili. Był pan, który zamówił sobie na wynos, więc jakby on również zaraz wychodził, zabierał zamówienie i wychodził. Natomiast my zostaliśmy w środku, tą restaurację zamknięto, w takim sensie, że stanęli tam po prostu policjanci przy wejściu i nikogo nie wpuszczali.
I teraz co się dalej działo? No i dlaczego w ogóle tyle osób tam przyszło? Bo to w ogóle było masakra razem z trzema policjantami ubranymi jak policjanci, dwoma policjantami tutaj zamaskowanymi, w sensie no, na cywila wyglądającego, którzy ubrali sobie opaski policja. No i kolejnych 10 osób, co jak się okazało, to była kontrola pracy i inspekcja sanitarna. I nie wiem, jak się tam myślę, czy to jest urząd imigracyjny, czy jak to tam wygląda, ale jest tu taka instytucja, która nazywa się DDPP i to jest instytucja odpowiedzialna za bezpieczeństwo żywności i ochronę konsumenta. I oni się właśnie zajmują taką kontrolą, ale razem z nimi przyszł inspektor de travail, który sprawdza zupełnie inne rzeczy, więc tutaj wszystkie dokumenty pracowników i tak dalej. Więc tak właśnie odbyło się ta cała inspekcja, że najpierw sprawdzono dokumenty wszystkich pracowników, ile osób tam pracuje, czy w ogóle oni są tutaj legalnie we Francji, czy mają umowę o pracę, w jakich godzinach pracują, czyli tutaj czy wszystkie zasady dotyczące prawa pracy są przestrzegane. No i później oni po prostu wyszli z restauracji, czekali na zewnątrz, więc to jakby odbyło się dosyć szybko. No a tutaj w międzyczasie wkroczyły właśnie panie z tego DDPP, które sprawdzały bardzo dużo rzeczy. No przede wszystkim chodzi tutaj o czystość i o to, jak higienę pracy przestrzegają pracownicy, czyli czy mają odpowiednie rękawiczki, czy mają fartuchy, czy zakrywają głowy tutaj, żeby włosy gdzieś tam nie leciały do jedzenia. Sprawdzano również temperaturę przechowywania mięsa i sosów. I to, co bardzo tutaj mi utkwiło w pamięci, to, że to nie tylko temperatura przechowywania, ale także cały jest protokół tego, jak odmraża się mięso, więc oni odmrażają mięso i wtedy mają obowiązek na każdym mięsie napisać datę odmrożenia i trzeba to mięso skonsumować w ciągu 72 godzin, a jeżeli tego się nie uda zrobić, no to wtedy muszą je wyrzucić, tak? Natomiast oni tego nie mieli, więc tutaj jakby jak odmrażali mięso, no to nie wiedzieli, czy to mięso, kiedy ono było odmrożone i czy można je jeść. Sprawdzano także czystość tutaj sprzętów, czystość blatów, w ogóle sposób przechowywania wszystkich produktów, czyli czy wszystko jest w lodówkach, czy w ogóle są faktury na wszystkie, na jedzenie, na mięso zwłaszcza.
I także tutaj sprawdzono też tą część legalną oczywiście, ale najbardziej tutaj jest najważniejsze to, czy rzeczywiście to mięso pochodzi od jakiegoś tam rzeźnika, skąd powinno, a nie jest to jakieś dziwnego typu mięso, co oczywiście zdarzało się słyszeć w telewizji nieraz, że w różnych restauracjach używano innego rodzaju mięsa niż takie, które normalnie jadamy. Natomiast tutaj jakby panie, powiem szczerze, z tego co usłyszałam, to nie miały wcale aż tak dużo takich zastrzeżeń. Oprócz tego, że okazało się, że nie wszyscy pracownicy przeszli przez jakieś tam specjalne szkolenie o higienie, więc oni jakby nie mieli zrobionego tego szkolenia i to właśnie musieli uzupełnić. No i oprócz tego tam jeszcze brakowało, że musi być jakiś ręcznik papierowy zaraz obok zlewu i jakieś tego typu, w sumie powiedzmy według mnie nie jakieś tam duże zastrzeżenia. No i oczywiście ta właśnie ta data tego mięsa, ale mimo wszystko panie z tej inspekcji powiedziały, że mają na to miesiąc, żeby to wszystko naprawić, że wyślą właśnie taki raport z tej wizyty pocztą, więc oni dostaną ten raport dopiero po jakimś czasie, ale od dzisiejszej wizyty mają miesiąc na naprawę tych wszystkich rzeczy, które pani tutaj wspomniała. No i po tym czasie za miesiąc przyjdą znowu na inspekcję i wtedy, jeżeli dalej te rzeczy nie będą przestrzegane, to zamkną restaurację. I myślę, że to jest bardzo dobrze, że w ogóle przychodzą, że robią takie kontrole. Myślę, że to w ogóle każda restauracja powinna mieć takie kontrole, żeby rzeczywiście później no, troszkę się bać tego, jak mają tych klientów traktować, jakie jedzenie mają im serwować, żeby nie było tutaj żadnej salmonelli i innych jakichś dziwnych chorób, więc myślę, że bardzo dobrze, że robią takie rzeczy. Muszę powiedzieć, że pierwszy raz się z tym spotkałam. Widziałam w telewizji różnego tam rodzaju programy na ten temat, że właśnie robią takie inspekcje i rzeczywiście, no jak widać, <laughs> robią je, sama byłam świadkiem i no było to dosyć ciekawe doświadczenie. Oczywiście pracownicy byli bardzo zestresowani, natomiast panie tutaj z inspekcji nie były jakieś agresywne, tylko po prostu takie bardzo skrupulatne, i konkretne. A myślę, że wszystko odbyło się w taki sposób dość zorganizowany. Jedynie no, można się przestraszyć na początku, kiedy oni wszyscy wchodzą do tej restauracji, no bo ich jest 15 osób, nawet ich policzyłam, <laughs> bo mówię, no niemożliwe, że tyle osób przyszło tutaj do takiej inspekcji. Natomiast każdy miał tam swoją rolę, więc no widocznie tak to się odbywa i musi być tyle osób. I no muszę po prostu chciałam się z Wami podzielić tym doświadczeniem, które miałam właśnie niedawno, w tamtym tygodniu tutaj w swojej miejscowości na przedmieściach Paryża. Jestem ciekawa, czy kiedyś mieliście doświadczenia z jakimiś kontrolami. Dajcie znać w komentarzach. No i zapraszam do subskrypcji kanału World by Magda, jeżeli interesuje Was życie na emigracji we Francji. Do usłyszenia już za tydzień.